Speedrun to PG. Ała! Ała! No znowu coś strzelił, no kurde mać. Skurcza dostałem. Misiu, szybko, szybko.
Doliczamy ucieczkę.
Co ty robisz? <laughs>
Jeszcze doliczamy.
Dobre to było, ty. <laughs>
Weź ich, weź se ich.
To Shiba.
Weź jeszcze wezwij PG.
Nie, nie mam czasu.
Ała! No czemu wystrzelacie za chwilę?
PG napisz na tym. Wal PG, PG wal.
Czekaj, będzie Bóg, będzie Bóg.
Koledzy. Ała! No przestańcie mnie torturować.
Walimy drugiego.
No ja już byłem wczoraj. No ja już byłem za PG wczoraj, no.
Zacz.
Kurde mać. No daj mi wyjechać stąd, kurde. Daj mi stąd wyjechać, mordo. No kurde!
Kolega se uciekł, od razu ci mówię, to tutaj kolegę zostawiamy, tutaj nie wypuszczamy.
No dobra, dobra, posiedzę tu, kurde.
Tego nie, Admin będzie tego.
To akurat z tego.
No spierdalaj, kurde.
Zatrzymaj się.
Okej, to jeszcze, no jeszcze ucieczka.
Dzięki.
Idź go zabić.